Sprzedaż malowanych z krusich jaj i obrazów koszalińskich artystów.
Z Politechniki Koszalińskiej. Dziękuję bardzo. Zauważyliście Państwo, zawsze palcem to zawsze rozwija. Chcielibyśmy, aby Stowarzyszenie Wspierania Rozwoju Politechniki Koszalińskiej jest to jedna z form stypendialna dla naszych studentów, no, którzy mają kłopoty ze zdrowiem, powiedzmy sobie ogólnie.
Sama inicjatywa pomocy niepełnosprawnym studentom zrodziła się wiele lat temu. Wspólnie z rektorem Krzyżyńskim taką formułę wymyśliliśmy. Ona później była poszerzona o pomoc dla studentów pochodzenia zagranicznego.
W pierwszej kolejności chcielibyśmy poprosić pana Bogdziewicza Marcina. Gratulacje składam serdecznie.
Dziękuję.
Następnie
Pomoc w wysokości 200 zł miesięcznie. Może nie jest to wygórowana suma, niemniej jest to jakby podziękowanie za wkład pracy, bo średnia ocen musi być przynajmniej 4,0.
bardzo proszę, bardzo proszę, bardzo proszę. Gratulujemy.
Studiowałam wcześniej filologię angielską. Myślałam, żeby wybrać jakiś kierunek, który w jakimś stopniu by się z tym wiązał. Wybrałam pedagogikę, ponieważ bardzo lubię dzieci, chciałabym uczyć języka angielskiego w klasach 1-3.
Gratuluję bardzo serdecznie. Pan Strzelecki Maksymilian. Gratuluję jeszcze raz. Bardzo dziękuję, że pan nas zaszczycił swoją obecnością. Następnie pani Ściłka Agnieszka. Gratulacje. To zdążymy sobie uścisnąć dłoń. Proszę.
No i pan Andrzej Smolarz.
Przyszły doktorze, także będzie wszystko dobrze. Gratulujemy jeszcze raz. I studenci.
Kwota stypendium, pomimo tego, że nie jest wysoka, natomiast rozłożona w czasie i systematycznie, pozwala jakoś lepiej spiąć budżet. Wiadomo, że książki naukowe to jest jedna pozycja kosztuje w granicach 150-200 zł. Nawet są też pozycje, które kosztują więcej, natomiast ale pozwala to na uzupełnienie literatury, która jest nie zawsze dostępna w bibliotece.
Pomoc jest zawsze ograniczona wielkością środków, jakie zdobędziemy z publicznych zbiórek pieniędzy, z 1%. W tym roku dostanie tę pomoc 7 studentów i 2 doktorantów ze znacznym stopniem niepełnosprawności. Nagrodzimy też za dobre wyniki w nauce 5 studentów pochodzenia zagranicznego.
Pani Dario, gratulujemy, że takie dobre oceny. Bardzo nam jest miło z tego powodu. Następnie Lebiedziański Paweł. No to idzie nam jak po.
Po grudach. Pana nie będzie. Pani Tamkowicz Ksenia. Tak, gratulujemy bardzo serdecznie. I pani Tymkiw Roxana, tak?
Bardzo chciała studiować ubiór i chciała studiować nie w Ukrainie, a gdzieś za granicą i wybrała sobie Polskę, żeby tutaj studiować i chciała mieszkać obok morza, a tutaj akurat taki kraj, że super, <laughs> no, że można i mieszkać obok morza i można studiować ubiór.
Pieniądze zwykle zdobywamy z publicznych zbiórek, tak jak te, które zostały dzisiaj podzielone. One pochodzą z koncertu charytatywnego Filharmonii Koszalińskiej i w takiej akcji wielkanocnej sprzedaży jeszcze jaj strusich i obrazów koszalińskich artystów. <clears throat> Dochody te zamknęły się kwotą w tym roku 18 tysięcy złotych. I te pieniądze możemy podzielić. Jest mała suma jeszcze dla studentów pierwszego roku, którą zwykle przydzielamy w marcu.
O, jest to bardzo miłe, że ktoś docenia, ktoś chce pomóc. Chciałabym przeznaczyć tę kwotę na rehabilitację, na masaże, więc nawet taka suma miesięcznie jest jednak bardzo przydatna.
Pani.